Nowa Lewica jest za równością małżeńską. My nie zmieniamy swoich poglądów, jest to dla nas ważne i będziemy robić wszystko, aby w przyszłości kiedyś to się wydarzyło. Natomiast statystyki są nieubłagalne. W polskim parlamencie jest nas 21 z Nowej Lewicy, reszta posłów z parlamentu to są osoby o konserwatywnych poglądach i nie mamy wpływu na posłów z innych ugrupowań, które mają inne zdanie, ale uważamy, że należy negocjować, należy próbować i należy walczyć o to wszystko. Stąd nasze porozumienie z PSL-em, które miało zawsze największe obiekcje, jeżeli chodzi o ustawę o związkach partnerskich i wypracowane porozumienie, które daje bezpieczeństwo osobom, które żyją w związkach nieformalnych. To nie dotyczy tylko osób homoseksualnych, ale w większości heteroseksualnych. I to są takie kwestie związane z bezpieczeństwem finansowym, podatkowym, zdrowotnym. Naprawdę bardzo dobre rozwiązania, które dadzą szansę, przynajmniej na początek, tym osobom poczuć się, że w taki sposób, że kraj o nich dba, że państwo o nich dba. Teraz jest to nieuregulowane. Uważam, że to jest skandal, że tego w Polsce nadal nie ma, bo jak spojrzy się na mapę całej Europy, to w zasadzie w każdym kraju związki partnerskie funkcjonują, już nie mówię o równości małżeńskiej. Więc jako Nowa Lewica zawsze będziemy o to walczyć, nie zmieniamy swoich poglądów w tej kwestii, ale też negocjujemy z innymi, którzy cały czas nie rozumieją, jak bardzo ważne jest to dla osób, które po prostu się kochają. Obserwuję tę debatę, która się teraz odbywa po ogłoszeniu tego projektu i zarówno ministra Katarzyna Kotula, czy Robert Biedroń, czy Krzysztof Śmiszek nie mają żadnych oporów, żeby pójść do prezydenta Nawrockiego i rozmawiać z nim na ten temat. Myślę, że każda rozmowa jest ważna, nawet z tymi osobami, które teraz mówią nie, nie podpiszę, nie, nie zgadzam się. Trzeba rozmawiać, bo zawsze trzeba widzieć światełko w tunelu i dążyć do tego, żeby po prostu się to udało, to o czym marzymy. To jest skandal, że Robert Biedroń i Krzysztof Śmiszek są w związku dokładnie tak samo długo jak ja z moim mężem. I ja mam wszystkie prawa z moim mężem, a Robert i Krzysiek nie mają. I uważam, że to jest totalnie niesprawiedliwe. To znaczy, i nie rozumiem osób, które mają z tym jakiś problem, które mówią na przykład, że to jest zagrożenie dla małżeństwa. Jakie zagrożenie dla małżeństwa? Jak ktoś chce zawrzeć związek małżeński, to przecież może, ale jak patrzymy na te statystyki, to mamy coraz mniej małżeństw, coraz więcej rozwodów, więc to nie jest takie sexy być teraz w małżeństwie. Ja jestem w związku małżeńskim, bardzo sobie to chwalę, ale to była moja decyzja. Natomiast chciałabym, żeby osoby, które nie chcą być w związku małżeńskim, żeby miały inną również możliwość do wyboru. I związki partnerskie są takie, tak? I tak jak powiedziałam na początku, ja żyję w związku małżeńskim, mam pełnię praw, a moi koledzy, z którymi pracuję tutaj w Parlamencie Europejskim, nie mają. To jest wstyd po prostu państwa polskiego.